Jeśli szukacie jakiegoś uzupełnienia do nawigacji Nokia, to warto spojrzeć w stronę polskiego Janosika. Celowo użyłem słowa uzupełnienie, bo nie do końca jest to aplikacja nawigacyjna. To znaczy ma takie możliwości, ale nie są one kluczowe, a poza tym ustępują firmowym mapom Nokia. Janosik przede wszystkim jest sposobem komunikacji pomiędzy kierowcami, czymś na zasadzie C B Radia. Dzięki niemu ustrzec się możemy stania w korku czy ominąć wypadek, a chyba przede wszystkim unikać takich partyzantów, co to z krzaków laserem strzelają i każą płacić pieniążki. Czytanie to zaiście szlachetne zajęcie. Sam chętnie i często się mu oddaję. Fajną sprawą w dużych ekranach smartfonów jest to, że dość wygodnie można je wykorzystywać właśnie do przeglądania większych ilości tekstu. Dzięki Legimi możecie przejrzeć darmowe rozdziały, zakupić pełne e-booki i oczywiście je przeczytać. To wszystko w jednym. Jeśli już zdecydujemy się czytać na ekranie smartfona, to naprawdę warto mieć dobrą aplikację. Legimi to jedna z najlepszych i szczerze polecam ją wszystkim wirtualnym molom książkowym. Jeśli jednak nie satysfakcjonuje Was tekst wyświetlany na ekranie, a lubicie dobrą lekturę, to może warto pozwolić sobie na audiobooki. Stanowczo jednymi z najlepszych tworzonym w naszym języku są te pochodzące z audioteki. Oprócz świetnie zrealizowanych nagrań, firma ta nieźle przyłożyła się do swojej aplikacji mobilnej i szczerze mówiąc ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Z poziomu aplikacji, dość podobnie jak w Legimi, można pobrać darmowe rozdziały, zakupić całego audiobooka i odsłuchać go. Zdaję sobie jednak sprawę, że są osoby, które za literaturą nie przepadają i preferują treści ilustrowane obrazem. Smartfon Nokia może być oczywiście użyty również do oglądania materiałów filmowych. Lubicie programy realizowane przez T V N? Chcecie je na waszych telefonach? Nic prostszego, wystarczy pobrać aplikację T V N Player. Ja, testując nowe modele Lumia, chętnie za ich pomocą oglądałem Legendy P R L u. Bardzo fajny program motoryzacyjny. A co wy oglądacie? SkyCash to bardzo przydatne narzędzie płatnicze. Wszystko zaczynało się od możliwości kupna biletu przez smartfon. Teraz przy pomocy tego programu można także kupić bilet na pociąg. Wypłacić pieniądze z bankomatu bez użycia karty, opłacić parkometr, nabyć bilety do kina, doładować telefon prepaid, kupić muzykę z serwisu ePlay. A w przyszłości pewnie pojawią się kolejne opcje.